Siemanko, jestem Vertez i witam was dzisiaj w teście komputera za trzydzieści tysięcy złotych. Żeby się za dużo nie rozgadywać i wymieniać wszystkie podzespoły, jakie ma ten komputer w sobie, to po prostu odeślę was do opisu, gdzie jest cała rozpiska. Ale o kilku najfajniejszych rzeczach i tak muszę powiedzieć. Słuchajcie, ten potwór bazuje na najmocniejszym procesorze Intela na rynku, czyli na i dziewięć siedem tysięcy dziewięćset osiemdziesiąt X E, a o wydajność w grach zawalczą dwie tysiąc osiemdziesiąt Ti spięte mostkiem S L I. Mega! Co ciekawe, w komputerze mamy autorskie chłodzenie cieczą obejmujące zarówno procesor, jak i obie karty graficzne. Muszę dodać, że komputer z tym chłodzeniem jest taki cichy, że przy najmocniejszych grach w cztery K nie było go słychać. Największym bajerem w tym komputerze jest na pewno oświetlenie L E D, które możemy ustawić w różny sposób panelem z tyłu komputera. Ten komputer robi taki efekt, że zasługuje na to, żeby go postawić na biurku. Przejdźmy zatem do testowania gier. Stwierdziłem, że ten komputer trzeba koniecznie przetestować na najmocniejszych grach w rozdzielczości cztery K, no i oczywiście na ultra detalach. Nasz test zaczniemy od gry Far Cry pięć. Grając na najwyższych możliwych ustawieniach graficznych w rozdzielczości cztery K, komputer Actina P G osiemnaście poradził sobie z tym zadaniem bardzo dobrze. Najwyższą ilość klatek na sekundę, jaką zauważyłem podczas grania, było sto dwadzieścia sześć F P S ów, a najniższą około sześćdziesiąt cztery. Drugą grą w naszym zestawieniu jest Assassin's Creed Origins. Tutaj niestety Ubisoft dał ciała i gra nie obsługuje kart graficznych spiętych mostkiem S L I i grałem tylko z wydajnością jednej karty. Średni wynik F P S testu graficznego w rozdzielczości tysiąc osiemdziesiąt p to osiemdziesiąt F P S ów, a w rozdzielczości cztery K to były pięćdziesiąt cztery F P S-y. Trzecią grą testowaną na Actinie P G osiemnaście był Rise of the Tomb Raider. Również w tej grze przeprowadziłem test graficzny przy ustawieniach cztery K ze wszystkimi suwakami na ultra. Wynik końcowy to trochę ponad sześćdziesiąt F P S ów, pozwalający na płynną rozgrywkę w grze.
Jeżdżąc po mieście w grze G T A pięć mogłem całkiem nieźle sprawdzić, jak komputer sprawuje się przy ciągłym wczytywaniu mapy. Najwięcej, ile udało mi się wycisnąć F P S-ów, było siedemdziesiąt trzy, a najniższym wynikiem pięćdziesiąt trzy F P S dosłownie przez chwilę. Całkiem dobry wynik jak na sporego sandboxa. No i na sam koniec nie mogło zabraknąć Wiedźmina trzy. Patrząc na to, że graficznie Wiedźmin wypada o wiele lepiej od większości testowanych dzisiaj gier, wygrywa płynnością. Podczas testowania w cztery K średnio cały czas było dziewięćdziesiąt F P S-ów. Oprócz testów gier postanowiłem wyrenderować jeden film w tysiąc osiemdziesiąt p sześćdziesiąt F P S-ów. Materiał trwał siedem minut i trzydzieści osiem sekund, a wyrenderował się w dwie minuty i pięćdziesiąt cztery sekundy, czyli ponad dwa i pół razy szybciej niż trwał sam film. Rewelacja! Podsumowując, na takim komputerze pogracie aktualnie w każdą grę w rozdzielczości cztery K na ultra detalach, nie przejmując się tym, że będziecie musieli obniżać ustawienia graficzne. Również praca nad obrabianiem wideo, jak i różnymi renderami graficznymi będzie bardzo przyjemna. Testując ten komputer na maksa, nie udało mi się przekroczyć temperatury sześćdziesięciu ośmiu stopni Celsjusza na kartach graficznych oraz sześćdziesięciu stopni na procesorze.
Okej, dzięki za obejrzenie tego materiału. Jeżeli wam się podobał, zostawcie koniecznie łapeczkę w górę, dodajcie film do ulubionych, udostępnijcie na fejsie. No i co, widzimy się w kolejnych odcinkach, także na razie i cześć, hej hej!